Cześć, z tej strony Wojmistrz. Chciałbym Wam pokazać, jak zrobię oświetlenie do mikroskopu. Na początek chciałem pokazać, kiedyś miałem lampkę, która była na takim wysięgniczku. To wszystko się ciągle rozpadało. Chińska lampka. Następnie wyprowadziłem kabelki, przerobiłem potem tutaj złącza, które wylutowałem ze starej płyty głównej. Zrobiłem sobie końcóweczkę i działa to chyba jak należy. Płytka była zniszczona, musiałem tutaj ją polutować. A dziś będę chciał zrobić do tego taką prostą modyfikację, żeby można było to zamontować na obiektyw od mikroskopu. Tu mam przykładową wielkość. Chodzi o to, żeby na tym pierścieniu można było to zamocować. Do tego celu przyda mi się szklanka o nieco większej średnicy, śrubki do zamocowania po bokach w trzech miejscach oraz zrobię to nie mając drukarki 3D gdzie podłączyć, ponieważ jestem chyba w jednym z najmniejszych serwisów elektronicznych świata, gdzie całe pomieszczenie to 1,80 m na 1,70 m. Wykonam to przy pomocy PLA i mojego starego 3D Pena. Filament przygotowany, 3D Pen się grzeje. Spróbujemy zamocować.
Filament już wychodzi. Gotowy do pracy. Tak więc dobry początek. Musimy gdzieś zacząć. Mamy nasz podstawowy pierścień. Już na tym etapie warto zamocować sobie pierwszą śrubę. Jedną mamy. Nie musi być idealnie równo, w idealnych miejscach. Jest to spowodowane tym, że trójkąt jest najsilniejszą figurą geometryczną, tak samo jak wszystko, co się stworzy na trzech nogach, zawsze jakoś ustoi. Tak, ok. Już mamy dwie. Przekładamy. W międzyczasie poza kamerą zdążyłem sprawdzić, czy wszystko jest dobrze, czy pasuje wielkością.
W ogóle jeszcze wszędzie trzeba dać troszkę materiału. Powiększymy ten pierścień dołem, aby zachodził w te wszystkie miejsca. 3D pen nagrzany. Wejdziemy sobie poza obwód, żeby nam się zrobił odpowiedni kształt pod to. Pierwszy odcinek już mamy. Wygląda raczej dobrze. Ważniejsze jest to, czy da się to zamontować na chwilę obecną. No i będzie trzeba to jeszcze obrobić. No, pięknie się trzyma. Teraz sobie przypasuje, czy na pewno wchodzi tak, jak powinno i czy trzyma się na samej konstrukcji, jeżeli chodzi o mikroskop. Ale efekt końcowy liczę, że będę mógł Wam za chwilę pokazać. Tak jest bez światełka, tak jest ze światełkiem. I tak wygląda po zamontowaniu. Pozostaje jeszcze to zdjąć, wyrównać lutownicą Przeszlifować ewentualnie gdzie trzeba. No i będzie.